Dzień dobry, witam, ja jestem TeRniZ, dziś szybki jeden newsik, także zapraszam do oglądania. Wczoraj mówiłem wam o tym, że za Stuartem został wydany i podpisany list gończy z nakazem aresztowania. I nie spodziewałem się tego, że już kolejnego dnia będę musiał nagrywać dla was takiego newsa. Mianowicie Stuart B. został zatrzymany przez brytyjską policję. Informację przekazał profil Polska Policja na Twitterze, pisząc: Uwaga! Poszukiwany od wczoraj listem gończym youtuber Stuart B. Stuu dzięki ścisłej współpracy i przekazanym informacjom przez policjantów Biura Międzynarodowej Współpracy Policji i oficera łącznikowego został dzisiaj zatrzymany przez policjantów brytyjskich. Zbigniew Ziobro dodał, że warszawska prokuratura już podjęła działania zmierzające do przekazania youtubera polskim organom ścigania. Za czyny o charakterze seksualnym na szkodę małoletnich grozi mu do 15 lat więzienia. Niektórzy z was pewnie zapytają, dlaczego kiedy Stuart kilka dni temu został zatrzymany w sklepie spożywczym przez Polaków i oddany w ręce policji, to po chwili został wypuszczony. Tamtejsza policja nie miała wtedy podstawy, aby go aresztować. Na komentarz zarzucający polskiej policji, że nie potrafili go zatrzymać tydzień temu, odpowiedzieli, że to z tego względu, że dopiero wczoraj został wydany list gończy po decyzji sądu, który wyraził zgodę na tymczasowy areszt. Bez takiej zgody nie mogli go aresztować i jak napisali, praktycznie od razu po wszczęciu międzynarodowych poszukiwań został natychmiastowo zatrzymany. I to tyle, tu macie ostatnich subskrybentów tego kanału, subskrybuj również dzwoneczkiem, aby się pojawić w kolejnym odcinku. No i co? Do następnego, cześć!